Wszystkim witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku będzie kolejny odcinek serii Back to School. I będzie to, co mam w moim piórniku. Nagrywam ten film trzeci raz, nie wnikajmy. I pierwszą rzeczą, którą... A, jeszcze jeden. Na wstęp zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, żeby nie ominąć żadnych moich nowych filmów. Dobra, ale pierwszą rzeczą w moim piórniku tutaj, o, jest, są zakładki indukcyjne. To się profesjonalnie tak nazywają, zamówię zakładki do książek, kartek. Są one takie neonowe. Kolor pomarańczowy, różowy, żółty, zielony, niebieski. Takie. Kolejną rzeczą, a w sumie kolejnymi rzeczami są takie zakładki, też tym razem papierowe. To był zestaw czterech, ale moja siostra wzięła dwie, no i ja mam cztery. Mam żółtą i różową. Kolejną, kolejnymi rzeczami w sumie jest zestaw geometryczny. Są tu ekierki, kątomierze i no właśnie ta linijka. To było zapakowane, ja już to odpakowałam. Kolejną rzeczą jest korektor. No korektor, zwykły korektor, a taki zielony. Bez korektora chyba w szkole się nie da przeżyć. Jak ktoś ma niezmazywalny długopis oczywiście. Ja lubię korektor. Nienawidzę tych w płynie. W płynie korektory są najgorsze. Uwielbiam to w taśmę, ale w płynie najgorsze. Kolejnymi rzeczami są zakreślacze pastelowe. Fioletowy, liliowy, miętowy i pudrowo-różowy. Kamera trochę przekłamuje, znaczy mój telefon, no ale trudno. I one są z Toma, coś takiego. Tak wyglądają. Kolejnymi rzeczami są dwa ołówki, jeden taki z czarnym drewnem, taki neonowo-żółty, a drugi ten taki klasyczny z Bika z gumką. Ja go mam z zeszłego roku, ale je wszędzie możecie kupić. Kolejną rzeczą jest to zwykła gumka do ścierania ołówka. O, taka biała zwykła, taka mniejsza, taką mniejszą. Ja dużo gumek nie zużyłam, bo dużo ołówkiem nie piszę. Ale ogólnie taka jest. Kolejnymi rzeczoma są takie oto długopisy żelowe. Jeden niebieski, a drugi czarny. I one są z Proface, coś takiego. Tak wyglądają. Zwykłe długopisy żelowe. Kolejną rzeczą jest kolejny długopis. I tutaj właśnie on jest taki czarny, on pisze na czarno, z taką o tutaj pompką.
No i on jest z Bika. Taki. Kolejną rzeczą, a w sumie nie, no kolejną rzeczą są nożyczki. Też mam je z tamtego roku, takie zwykłe małe nożyczki biurowe. Kolejną rzeczą, a w sumie znów kolejnymi rzeczami są to y, cienkopisy neonowe z Kidea. I tak, mam tu kolor niebieski, zielony, neonowo-żółty, neonowo-różowy i neonowo-pomarańczowy. Tak się razem prezentują. Miałam jeszcze fioletowy, ale mi się gdzieś zgubił. No taki. Kolejną rzeczą jest kolejny długopis. O taki on jest z Pilota, tutaj z taką pompeczką. On pisze na niebiesko. No i jest właśnie z Pilota. No taki. Każdemu bardzo dobrze znany. No i to chyba wszystko. Tak, mój piórnik jest już pusty. Tu jest jeszcze długopis, ale on jest taki... I mój piórnik jest z Hat, taki ładny. On jest bardziej pakowny. No więc tak, on jest bardziej taki pakowny, ale bardzo fajny, takie kaktusy właśnie. Pudrowo-różowy trochę. On jest z Heat, bardzo polecam, bo moja siostra ma, też są fajne, pakowne, dużo się w nich mieści. Także to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i widzimy się w następnych moich odcinkach. Pa!